W tym odcinku zakupiłem nowo dodane kalendarze adwentowe o wartości tysiąca złotych i naprawdę było warto. Dostaliśmy masę rapy boxów i wiele więcej, więc oglądajcie do końca, a dzisiaj losujemy voucher na rangę rapy na trzydzieści jeden dni, więc jeżeli chciałbyś wygrać, zostaw łapkę, suba i w komentarzu napisz swój nick z Minecrafta, a wyniki już jutro o czternastej. Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na kanale z Daily Serii, oczywiście z serwera rapy kropka p l. Coś tam udało mi się uzbierać w nockę, jak możecie zauważyć, mamy dwieście tysięcy i chciałbym sobie kupić w dzisiejszym odcinku minimum jedną runę siły. Tak jest bynajmniej mój cel tego odcinka, żeby to zrobić, bo niestety żadnej runy siły nie mamy. Że na rynku chodzą te runy w bardzo no drogiej cenie, no sto dziewięćdziesiąt pięć za runę, moim zdaniem jest to no nieopłacalne, nieopłacalne, no będzie to stanowczo taniej, gdzieś tak za sto osiemdziesiąt, sto siedemdziesiąt, jeżeli nie, no to już kupię tą, ale zaryzykuję, na razie nie będę, bo najwyżej stracę. Z okazji zbliżających się świąt postanowiłem sobie zrobić mały prezent właśnie na najlepszym serwerze w Polsce. Kupić małe co nieco, tak? Duży kalendarz, mały kalendarz i ogromny kalendarz. Są to kalendarze właśnie o wartości tysiąca złotych, licząc te trzy oczywiście. W dzisiejszym filmie oczywiście te kalendarze wszystkie sobie otworzymy, zobaczymy, co w nich w ogóle jest, bo ja totalnie nie mam pojęcia. Może włączę w sumie teksturpaka, żebyście to lepiej zauważyli, jak to wygląda. No i zobaczcie w tym momencie, jak to perfekcyjnie się prezentuje. Ja jestem sam aż ciekaw, ile będzie z tego rapy boxów, fragmentów i tego wszystkiego. Na pewno będzie trzeba się jakoś za to wymaksować. Mam nadzieję, że nam się to uda. Dobra, zacznijmy najpierw od tego może małego kalendarza, czyli tego kalendarza za dwieście złotych. I mamy tutaj, widzowie, oraz do odebrania za pierwszy dzień rapy boxa. I chyba możemy odebrać właśnie wszystko do dnia dzisiejszego, czyli do ósmego dnia. I mamy tutaj rubinowy pył i masę, masę fragmentów. Odbieramy sobie rapy boxa. No i chyba możemy dalej odbierać. I tutaj mamy gwiezdny klucz, czterdzieści osiem fragmentów, więc całkiem spoko. czterdzieści osiem fragmentów to jest naprawdę dużo. Tutaj mamy voucher na rangę M V I P na siedem dni, więc to jest też naprawdę spoko rzecz. Za piąty dzień mamy trzy galaktyczne klucze. Dużo strasznie z tych kluczy, nie spodziewałem się trochę. Następna tutaj rzecz z mojego kalendarza. Bilet jeszcze, o kurczę, bilet to jest darmowa runa dla nas. Siódmy dzień za to trzydzieści dwa fragmenty nam dał. No i ósmy jest to rubinowy pył. I rubinowy chyba jeden pył to jest cztery tysiące, osiem tysięcy, no dobra, czyli mamy osiem tysięcy. No i oczywiście dalej będziemy mogli to sobie odbierać. Jestem ciekaw, co będzie dalej, bo wydaje mi się, że będzie ogromne, ogromne rzeczy. No zobaczymy. Ja chciałbym jeszcze otworzyć te galaktyczne klucze i na pewno te gwiezdne, zobaczyć, co z nich właśnie wypadnie. Otwieram bez animacji fragmenty kosmosu, spodnie Yetiego i fragmenty kosmosu. Teraz otwieramy gwiezdną skrzynkę, zobaczymy, co z gwiezdnej nam wypadnie. Moneta klanu, moneta klanu, klucz do gwiezdnej skrzyni. Ej, czyli się pomnożyło, bardzo fajnie. Klucz do gwiezdnej skrzyni znowu się pomnożyło i mam jeszcze trzy klucze. Dobra, kilo, ametystowy pył, no i elytra. Tego rapy boxa nie będę otwierał, zostawię go sobie na razie. Także widzowie, otwieramy teraz ten ogromny kalendarz. Jestem sam mocno ciekaw, co tam będzie, bo naprawdę ogromny kalendarz to już brzmi nieźle. Że sześćdziesiąt cztery fragmenty mamy za pierwszy dzień. Potem Dwa rapy boxy, no i to jest już dobrze. Za trzeci dzień mamy już sześćdziesiąt cztery fragmenty i za czwarty dzień mamy voucher na rangę rapy na trzydzieści jeden dni. Ten voucher, widzowie, będzie dla was. Dla was tutaj do wygrania. Zasady takie same jak co odcinek, pamiętajcie, warto akurat wziąć udział. Kolejny rapy box, to już mamy cztery rapy boxy. Dwa razy bilety za dzień szósty. Następne fragmenty kosmosu też bardzo nam się przydadzą. No i za ósmy dzień mamy kolejne rapy boxy, czyli mamy już sześć rapy boxów z całego jednego kalendarza, więc naprawdę wydaje mi się, że było warto jednak. Kurczę, sześć rapy boxów, ranga rapy, dwa bilety, dużo fragmentów, no jak najbardziej było warto. Także odkładamy ten właśnie ogromny kalendarz. Został nam tylko jeszcze ten duży kalendarz. Polecimy oczywiście się też zaraz tutaj pobić na serwerze. Dzień jest rapy box, za drugi dzień właśnie fragmenty, za trzeci sześć galaktycznych kluczy. Ej, dobra, no to fajnie, zaraz lecimy to w takim razie otworzyć. Voucher na rangę M V, kolejne dwa rapy boxy, już mamy dziewięć rapy boxów, co jest w ogóle? Kolejny bilet, no i za siódmy dzień mamy czterdzieści osiem fragmentów kosmosu. No i tutaj za ósmy cztery rubinowe pyły, całkiem spoko. Ciekawe w ogóle ile to jest ściana, to jest szesnaście tysięcy. No dobra, to bardzo fajnie. Mamy aż trzy rapy boxy, co daje nam ze wszystkich właśnie kalendarzy dziesięć równe rapy boxów. Wydaje mi się, że było warto, naprawdę. Tyle dostałem rapy boxów, że naprawdę było to warto. Dobra, cztery monety klanu, rubinowy pył, głowa napieraka, fragmenty, miecz dziewiątkę i fragmenty kosmosu. I naprawdę mamy też dużo fragmentów. Chyba będę musiał jakiegoś zaraz shulkera tutaj kupić. Dosłownie nie mam miejsca, żeby to schować. Dobra, itemki w miarę ogarnąłem, jakieś tutaj koksiki zakupiłem, totemik sobie zostało nam dwieście tysięcy. Pójdziemy, widzowie, na nową eventową strefę. Ja totalnie w tym evencie świątecznym jakoś słabo mi idzie, bo totalnie zbieram tych właśnie śnieżek. One są mega opłacalne, bo tu macie kij jednak, że tą kuszę też naprawdę dużo spoko rzeczy. Widzowie, polecimy na tą strefę nową, właśnie eventową. Ona jest po tamtej stronie. Kupiłem to sobie mały tutaj zestaw właśnie itemów czternaście. Naprawdę one oddają. Wypiłem siłkę, może trochę głupota, bo mogłem ją wypić właśnie jak gracza bym spotkał, czy coś takiego, a wypiłem ją na samym początku. Zapomniałem, że ona kosztuje osiem tysięcy. Dobra, jest ziomek, jest ziomek, jest ziomek, jest tu nawet dwóch ziomków. Jakby się w jednego wkleić, to było naprawdę fajna rzecz. I na przykład w takiego ziomeczka i naprawdę zobaczcie, jaką hit dostaje. On nie wyrobi najprawdopodobniej, chociaż też właśnie nie mam tej siłki, ale wydaje mi się, że on raczej tutaj nie wyrobi od miecza czternaście i powinniśmy go jeszcze wziąć na wędkę. Mam nadzieję, że sobie tutaj jednak padnie od nas, bo jednak dostaje sobie bardzo duże hity. Czeka nam siłka, a tutaj nikogo nie ma. Dobra, lecimy jeszcze raz na tą strefę eventową. Niestety tamten gracz mi uciekł, no i nie udało mi się go zabić jakimś fartem, ale mamy tutaj gracza, no i sobie też kurde ucieka. Ja, jak ja kupię po raz kolejny siłkę, ja ją wypijam dopiero, gdy będzie tutaj większa klepa, bo na tej strefie eventowej, no straci jednak tą siłkę w takim momencie, gdzie wiecie, bijecie się z graczem. A mam, widzowie, jakąś osobę, niby w secie jeden, ale no zawsze coś, ale dziwi mnie to, że tu nie ma naprawdę graczy. Ziomek, którego byśmy mogli tutaj zabić, mam nadzieję, że on nie będzie mi uciekał i zaczyna uciekać, czyli tak jak się trochę spodziewałem, ale o, dobra, ma go ziomek na wędce. Mam nadzieję, że go tutaj przyciągnie i dobra, wziął go na wędkę, jeszcze sobie łykniemy tutaj siłeczkę, żeby go bardziej zabić i on go ma na wędce, więc bardzo fajnie, ale na tej siłce nie powinien od nas totalnie wyrobić. On też ma totem, więc naprawdę fajnie i raczej powinniśmy go bez problemu zabić, chociaż razu wkleić jego kolega. No kurczę, my sobie koksa, żeby mieć jednak tą fajerkę. Nie, no tego jego kolegę to będzie trzeba ewidentnie tutaj zabić, on nie wyrobi sobie na tysiąc procent.
Akurat no patrzcie, to trzy, dwa, jeden i zginął. I siłka naprawdę, jeszcze mnie czternaście, to jest taka po prostu dominacja, no to jest dominacja, no nie mogę nic innego powiedzieć, bo naprawdę fajnie się zabija. Gdybym miał jeszcze perk siły, no wydaje mi się, że już by było naprawdę jeszcze lepiej. No jak widzicie, jednak trochę, trochę miał tych itemów, jedynek tutaj. Wiem też siłkę, ale na jednego ziomka. Polecimy na strefę bez elytr, bo tam coś czuję, że może być naprawdę fajnie. Jakiś tutaj graczy kopiących spotkamy na właśnie tej strefie. sto osiemdziesiąt pięć tysięcy mamy, już więcej siłek nie kupuję. Trochę jednak straciłem na tym siana, a tyle killi nie udało mi się zrobić. Jaka tu jest w ogóle bitka, jakby się wkleić w takiego ziomeczka, jakąś jedenastkę tutaj, coś takiego, zadać mu spore hity, no mogłoby to naprawdę wyjść. Ej, ziomkowi się zbugowała elytra, no prawie, kurczę, żeśmy go zabili. Wszyscy widzę, że są jednak w tych elytrach, nikt się nie bije raczej właśnie w klatach, ale w sumie to jest przy spawnie i tutaj naprawdę fajnie można jakichś graczy zabić. Mam wrażenie, że są jakieś hity zmienione na serwerze, jakoś tak ciężej teraz jest paść, jeżeli macie seta czternaście, podobno jest mega łatwo robić, tylko ja tutaj chciałbym jakiegoś killa jeszcze zrobić sobie. Dobra, mamy ziomeczka z gepardów, tutaj właśnie kopy. Czy on nam zloga, czy on nam zloga, czy nie? Nie, zlogał nam, zlogał nam. Nie zdążyłem go hitnąć, jakby nam nie zlogał, to były darmowe nożyczki. No miał chyba itemy czternaście, no to byłaby to chociaż wyrównana walka, ale na tej strefie coś tutaj gracze zacząłem kopać na tym H jeden, żebym sobie nie dostał jakiegoś tutaj, wiecie, hunta. Dobra, co jest, ziomek, jak nam tutaj hity serwuje? Ej, zginiemy, dobra, nie zginiemy, ale on ma chyba jakiś dobry perk siły, będziemy musieli sobie na niego tutaj wyrobić w miarę. Ja bym łyknął na niego szczerze siłkę, bo wydaje mi się, że to może być jednak e, dobra rzecz. On też, no właśnie, on ma skrypta na elytrę, bo niemożliwe, żeby tak szybko założył. No takiego gracza ze skryptem na elytrę, no będzie ciężko zabić. Nie mam też niestety pajęczyn, ale kolejny tutaj gracz sobie założył elytrę, no kurde, tak mi się nie udaje właśnie ich zabić. Polecimy na tą strefę eventową, bo tam naprawdę może się udać zabić dużo osób. Udało mi się jeszcze w ogóle kupić runę siły za sto sześćdziesiąt tysięcy na rynku. Właśnie widziałem, że są mega tanie, więc postanowiłem, że sobie tutaj kupię. I fajnie, sto sześćdziesiąt sześć tysięcy jest teraz najtańsza. Wydaje mi się, że warto sto sześćdziesiąt tysięcy, spoko. Może będą jeszcze tańsze, ale to najwyżej dokupię. Widzowie, mamy pierwszy perk siły w tym momencie. Jestem mega, widzowie, ciekaw, jak będzie śmigać ta runa siły, bo mamy ją na pierwszym poziomie. Ona naprawdę może nam dużo dawać. W sensie, no, siłki nie mamy takkolwiek wypitej, ale spróbujemy się z jakimiś graczami pobić. Też o godzinie szesnastej będzie właśnie tutaj nietracenie itemów na tej strefie. Teraz jak zginiemy, to stracimy te itemy, ale raczej nie powinniśmy zginąć. Z powodu, że mamy item czternaście i na luzie tutaj wyrabiam od graczy. Słuchajcie, jakaś tutaj ziomeczka tam się znaleźć. Tutaj bardzo łatwy kill, mam nadzieję, że tak. Widzę, że to jakiś ziomek sobie kopie emeraldziki, więc jakby go tutaj fajnie zabić, byłoby to naprawdę spoko. Oj, dobra, dostał niezłe hity. On pływa i właśnie przez to, że on pływa, no to nie możemy mu nic zrobić. Dosłownie, no patrzcie, on sobie pływa. Też na tym C H jest właśnie strefa zamknięta, więc tutaj niestety nie polecimy, ale spróbujemy na tą strefę eventową. Tam mi się naprawdę fajnie bije. Dobra, mam jakichś dwóch ziomeczków w bardzo słabych setach. Jeden zabity I tutaj jest raz drugi. I on ma totem, jakby go kurde tutaj z totemem zabić, no wydaje mi się, że jest to możliwe, chociaż no już no właśnie ucieka. E, mądre nie jest to, że właśnie nie kupiłem sobie koksu, ale nawet go nie możemy właśnie na wędkę wciągnąć, bo jest za daleko. Ej, tu w ogóle jaka bitka, jakby się w jakiegoś ziomeczka wkleić na przykład w niego i zobaczymy, oj kurczę, no dostał sobie właśnie ogień i oni obaj uciekają. Aj, to są sety dziesięć. Także to widzowie byłoby na tyle, dzięki wielkie za oglądanie, widzimy się jutro o czternastej, no bo wiadomo, robimy daily. Jeżeli chcecie kolejny taki mocno opening kalendarzy, no to oglądajcie odcinki, no bo codziennie będziemy właśnie do dwudziestu czterech dni je otwierać, a mogą być to naprawdę fajne nagrody, no i codziennie będą jakieś mocne losowania. W tym momencie stosowałem po prostu rangę rapy na trzydzieści jeden dni voucher, więc jeżeli chcesz sobie wygrać, no tak jak mówiłem, zostaw łapkę, suba, napisz swój nick w komentarzu, no i co? Dzięki za oglądanie, do jutra, do czternastej, siemano.